Identyfikator podmiotu S C P zero zero trzy. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. S C P zero zero trzy jest przechowywany w stałej temperaturze nie mniejszej niż trzydzieści pięć stopni Celsjusza, a wskazana jest przekraczająca sto stopni Celsjusza. W razie awarii zasilania przyporządkowani pracownicy zobowiązani są do utrzymania S C P zero zero trzy jeden powyżej krytycznej temperatury przy użyciu ciepła ciał. Całość personelu po fizycznym kontakcie z S C P zero zero trzy jeden podlega sterylizacji. S C P zero zero trzy jeden nie może zostać usunięty z S C P zero zero trzy dwa z wyjątkiem sytuacji awaryjnej opisanej powyżej. W razie zaobserwowania znacznych zmian w aktywności run S C P zero zero trzy dwa, wzoru częstotliwości lub koloru, należy zgłosić to nie później niż trzy godziny od wystąpienia. Zanik aktywności run musi zostać zgłoszony natychmiastowo. S C P zero zero trzy dwa należy bez przerwy zasilać przez usunięto generator zero zero trzy dziewięć. Szczegół w załączonej dokumentacji. Opis. S C P zero zero trzy został znaleziony przez drużynę S R V zero cztery S Z. Szczegóły w załączonej dokumentacji. S C P zero zero trzy składa się z dwóch elementów różnego pochodzenia, oznaczonych jako S C P zero zero trzy jeden i S C P zero zero trzy dwa. S C P zero zero trzy jeden wydaje się złożony z chityny, włosów i paznokci przypominających usunięto, ułożonych podobnie do kształtu komputerowej płyty głównej. Badania S C P zero zero trzy jeden wykazują, że jest starszy od najstarszych znanych układów scalonych o usunięto. S C P zero zero trzy jeden jest uważany za świadomy, ale nie aktywnie niebezpieczny, z wyjątkiem pewnych okoliczności, szczegóły w załączonej dokumentacji. S C P zero zero trzy jeden znaleziono na kamiennej tablicy S C P zero zero trzy dwa, na której obecnie się znajduje. Runy na S C P zero zero trzy dwa nie przedstawiają żadnego znanego języka i błyszczą się bladymi kolorami. Są to próby komunikacji interpretowane usunięto. Analiza wykazała, że S C P zero zero trzy jeden i S C P zero zero trzy dwa są różnego pochodzenia. S C P zero zero trzy dwa jest kontrolowany przez wewnętrzny, niebiologiczny komputer, którego zawartość jest w większości niedostępna bez ryzyka uszkodzenia S C P zero zero trzy dwa.
S C P zero zero trzy dwa jest zdolny do kontrolowanej emisji radiacji, w tym ciepła, i usunięto. Uważa się, że S C P zero zero trzy dwa mógł powstać w celu przechowywania S C P zero zero trzy jeden. Metody opisane w dodatku zero zero trzy zero jeden pozwoliły uzyskać dostęp do części danych z S C P zero zero trzy dwa. Choć interpretacja nie prowadzi do konkretnych wniosków, przechowywane informacje mogą dotyczyć, e, przeszłych lub potencjalnych przyszłych restrukturyzacyjnych wywołanych przez S C P zero zero trzy jeden. S C P zero zero trzy dwa zawiera wewnętrzne źródło energii w postaci usunięto, który zdaje się tracić energię od przed odkryciem przez S R V zero cztery S T niewykluczone, że S C P zero zero trzy dwa skontaktował się z S R V zero cztery S C przez usunięto. Inne organizacje również zostały ostrzeżone o istnieniu S C P zero zero trzy, prawdopodobnie w podobny sposób. Pomimo to S C P zero zero trzy dwa nie wydaje się świadomy, co wnioskuje się z usunięto i braku reakcji na usunięto, w tym procedury M zero trzy Gloria. Kiedy temperatura S C P zero zero trzy jeden spada poniżej trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, oba elementy wchodzą w reakcję. Najpierw S C P zero zero trzy jeden wchodzi w stan rozrostu charakteryzujący się wykładniczym wzrostem masy. Stan rozrostu składa się z dwóch faz. W obu S C P zero zero trzy jeden częściowo napędza swój rozwój pochłanianiem materii wokół, zaczynając od materiałów nieorganicznych, w tym składników atmosfery, a następnie martwych składników organicznych, między innymi martwych komórek skóry, włosów, chityny, szkliwa, keratyny i innych. Pierwsza faza to faza domyślna, a druga faza uruchamia się, kiedy S C P zero zero trzy jeden wchodzi w kontakt z żywym materiałem organicznym. W drugiej fazie S C P zero zero trzy jeden może zatrzymać, spowolnić lub zmienić swój wzrost, a także przetwarzać nieorganiczne i martwe. Organiczne składniki ma w pełni funkcjonalne, podobne struktury, podczas gdy usunięto. O ile wzrost podczas pierwszej fazy jest stały, o tyle w drugiej fazie spada o dwadzieścia do dziewięćdziesięciu procent. Cały czas, kiedy S C P zero zero trzy jeden znajduje się w kontakcie z żywą materią organiczną, stopień spowolnienia zależy od złożoności organizmów kontaktujących się z S C P zero zero trzy jeden, jak potwierdzają usunięto. S C P zero zero trzy jeden przeznacza duże ilości mocy obliczeniowej na analizę żywego materiału.
Podczas każdej z faz rozwoju S C P zero zero trzy jeden, S C P zero zero trzy dwa wystrzeliwuje strumienie promieniowania chwilowo powstrzymujące wzrost S C P zero zero trzy jeden i odwracające jego przebieg. Kiedy temperatura S C P zero zero trzy jeden przekracza sto stopni Celsjusza, podobne promieniowanie może być emitowane przez usunięto. Biologia S C P zero zero trzy jeden stała się obiektem szeroko zakrojonych badań. Zauważono, że istotne elementy wykazują podobieństwo do S C P, S C P tysiąc pięćset dwanaście oraz S C P dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt sześć, z których ostatnie dwa nie mają żadnych innych stwierdzonych powiązań z S C P zero zero trzy jeden ani ze sobą wzajemnie. Nie są także w pełni zrozumiałe, technicznie nawet w mniejszym stopniu od S C P zero zero trzy, którego poznanie zawdzięcza się szeroko zakrojonym badaniom interdyscyplinarnym. Obecnie nie przeprowadzono żadnej przekonującej analizy, która wyjaśniałaby, co łączy S C P zero zero trzy jeden z wyżej wymienionymi innymi obiektami S C P oraz związku podmiotu z nowoczesną technologią, nie licząc jego wyglądu oraz potencjalnej mimiki działającej w nieznany sposób. Dodatek zero zero trzy zero jeden. Na podstawie informacji z analizy lingwistycznej run S C P zero zero trzy dwa i usunięto, drużyna badawcza M zero trzy Gloria nawiązała połączenie między S C P zero zero trzy i usunięto w celu analizy funkcjonalności. S C P zero zero trzy jeden musi być od teraz uważany za świadomy i utrzymywany w odległości co najmniej jednego kilometra od usunięto i produktów ubocznych. Dodatek zero zero trzy zero dwa. Utrata mocy S C P zero zero trzy dwa została pogorszona przed działaniami M zero trzy Gloria na żądanie O pięć. M zero trzy Gloria będzie kontynuowana. Dodatek zero zero trzy zero trzy. Usunięto. Podczas tego procesu S C P zero zero trzy jeden podwoił swoją masę i rozpoczął gwałtowny rozrost strukturalny. Natychmiast przywrócono temperaturę stu stopni Celsjusza. Rozrost S C P zero zero trzy jeden trwał dziewięć minut i sześć sekund, po czym S C P zero zero trzy dwa wytworzył gwałtowną falę promieniowania. Po tym S C P zero zero trzy jeden powrócił do początkowej masy w ciągu trzech minut i trzydziestu sześciu sekund. Nowe elementy rozpłynęły się w pylistą masę.
która została zebrana do analizy. Zarówno S C P zero zero trzy jeden, jak i S C P zero zero trzy dwa zaprzestały wykrywalnej działalności. S C P zero zero trzy dwa nie wznowił działalności do połączenia do usunięto źródła zasilania. Runy S C P zero zero trzy dwa zabarwiły się na jednolity szary kolor i nie wznowiły działalności przez trzy godziny, po czym usunięto. S C P zero zero trzy dwa zdaje się obecnie niezdolny do utrzymywania strefy przechowawczej w temperaturze powyżej trzydziestu pięciu stopni Celsjusza bez zewnętrznego źródła zasilania. Dodatek zero zero trzy zero cztery. Powtórzono procedurę opisaną szczegółowo w dodatku zero zero trzy zero trzy i S C P zero zero trzy jeden ponownie wszedł w stan wzrostu. Po dziesięciu minutach i trzynastu sekundach S C P zero zero trzy dwa ponownie wytworzył falę radiacji. Wzrost S C P zero zero trzy jeden zatrzymał się na trzydziestu sześciu sekundach i wznowił z poprzednim tempem. Zwiększywszy czterokrotnie swoją masę, S C P zero zero trzy jeden uformował powłokę zewnętrzną i ciało, które początkowo przybrało formę podobną kształtem do wężowidłów o promieniu piętnastu metrów, włączając w to element uznany za główny procesor o średnicy trzech metrów. Uformował organy sensoryczne zdające się badać środowisko wokół i częściowo przemienił swoją strefę przechowawczą w usunięto. Następnie S C P zero zero trzy jeden wyłamał się z przechowalni, wchodząc do galerii obserwacyjnej, gdzie znajdowało się dziewięciu członków M zero trzy Gloria. Przy fizycznym kontakcie z żywymi organizmami S C P zero zero trzy jeden wszedł w fazę drugą i usunięto. S C P zero zero trzy jeden zatrzymał rozrost na piętnastu minutach. Następnie S C P zero zero trzy jeden wznowił rozrost i przemienił swoje składniki na kształt kobiety o niemal trzech metrach wzrostu z dużą ilością macek formujących nowe włosy S C P zero zero trzy jeden. Po czym S C P zero zero trzy jeden wydał podstawowe dźwięki i usunięto. Nieznany biały człowiek, później rozpoznany jako usunięto, podszedł do strefy przechowawczej w towarzystwie drużyny agentów. Usunięto utrzymywał, że działa na rozkazy O pięć i próbował nawiązać komunikację z S C P zero zero trzy jeden. Usunięto. Agent z M zero trzy Gloria przywrócił zasilanie S C P zero zero trzy dwa i włączył zapasowe generatory, by przywrócić temperaturę stu stopni Celsjusza. S C P zero zero trzy jeden powrócił do zwykłego stanu w ciągu dwudziestu jeden minut i siedem sekund. Następnie został bez problemu zamknięty w przechowalni. Żadni członkowie M zero trzy Gloria, którzy nawiązali kontakt z S C P zero zero trzy jeden, nie zostali w żaden sposób fizycznie zranieni. Jedynym efektem była łagodna trauma psychiczna.
Przetworzone materiały pierwotnej strefy przechowawczej S C P zero zero trzy nie rozpuściły się i są obecnie badane. Dodatek zero zero trzy zero pięć. W świetle poprzedniego wypadku O pięć usunięto ze zgodą O pięć, O pięć i O pięć. Tym samym wszystkie procedury M zero trzy Gloria zostały zawieszone na czas nieokreślony. Wymagany program dostępu specjalnego M zero trzy Gloria. Udzielono dostępu. Transkrypt raportu z incydentu A dwadzieścia jeden B, cykl ósmy. Dokument rozpowszechniany pomiędzy dowództwem O pięć i pracownikami fundacji. Przesłuchujący I obecni O pięć dwa, O pięć pięć, O pięć siedem, O pięć dziesięć i personel. Przesłuchiwana doktor Tilda David Moss, naukowiec prowadząca M zero trzy Gloria. Wycinek trzydzieści pięć A. Próbowała z nami porozmawiać. Wszyscy słyszeliśmy jej głos w naszych głowach. Mówiła jakimś półjęzykiem, którego nie mogliśmy w pełni zrozumieć. Niektórzy natychmiast stracili przytomność. Ja wytrzymałem trochę dłużej, ale nie z powodu mojej determinacji. Ona po prostu mówiła nam o różnych rzeczach. Jonesowi przewinęła wszystkie wspomnienia, jakie miały. Zrobiła to w ciągu minut. Rozszarpała trzech naukowców, a potem złożyła ich z powrotem bez żadnych szkód. Ona nie rozumie ludzkich emocji, bólu ani tego, w jaki sposób doświadczamy świata. Tak, uważam, że procedury przechowawcze są konieczne. Słuchajcie, ona chce przetworzyć świat w raj, raj będący jej wyobcowanym wyobrażeniem raju, ale nadal raj dla nas, dla ludzkości. Ona z radością stworzyłaby raj dla każdego wystarczająco złożonego organizmu, na jaki by trafiła, każdego zaawansowanego na tyle, by ją zaakceptowało, na przykład dla psa albo muchy. Jeżeli ponownie uszkodzi przechowalnię, musimy tam być pierwsi. Jakby to wyglądało? Nie wiem. Pokazała nam zdjęcia. Niezupełnie zdjęcia. Mogę użyć je myślami, ale to nie zdjęcia. Najbliższą temu rzeczą, o jakiej wiem, jest to, co widzisz, kiedy nagle zamykasz szczelnie powieki, tylko że jaśniejsze i bardziej skomplikowane. Z tymi zdjęciami wiązały się jakieś metaliczne dźwięki. Efekt ten wydawał się pewnego rodzaju słowami. Wierzę, że chciała zobaczyć, co możemy zrozumieć, by sama mogła nas zrozumieć. Nie miała wystarczająco dużo czasu, by nas w pełni zanalizować. Nie wiem, co by się stało, gdyby jednak zdołała.